Kazali mi wystąpić w Turbokozaku, a ja nie jestem przecież Sebino Plaku. Nie jestem nawet Łukaszem Trałką. Ten występ dla Państwa nie będzie bajką. Będę dziś strzelał w poprzeczkę z połowę, z połowy. Strzelę ja także z mej pięknej głowy. Wierzę, że wygram w Turbokozaku, chociaż nie jestem Sabino Plaku. No i co teraz?
Sam na sam.
Jezu, do... ta piłka jest zła! Romario, dziewięćdziesiąty czwarty rok, ja pamiętam te mistrzostwa, ten mundial.
Piotrku?
Wolałbym Piotrze. Albo panie Piotrze.
Panie Piotrze, powodzenia.
Dobrze. Ma na imię?
<laughs> Panie Grzegorzu.
Nie, nie, może tak. Ja się zestresowałem, kurde. To ta... Tory były złe i pociąg też był zły. Kurde, to musi gwizdać od razu.
No tak. Może być.
Polska, biało-czerwoni.
To jest napastnik z cyklu Nieobliczalni.
Tyle. Połączenie techniki i siły.
To za chwilę.
Mm. Zwolnij go.
Masz jakiegoś kan...
Jojko.
<laughs> No. Mamy do niego telefon?
A wiesz. Nie wiem, czy on ma telefon. Tu, hej, hej, cześć, cześć Polska.
Mój lewy. O Jezu.
A...
Fotoradar złapał.
No co ja chciałem strzelić gdzie indziej. To jest, proszę Państwa, metafora mojego życia. Karny w ciemno. Tak blisko. Tak blisko. Jak ty. I co?
Jeszcze raz.
Ale ktoś strzelił z rozbiegu?
Nikt.
Stevie Wonder. Słyszałem.
Kurde, no co, dlaczego to jest taka hańba? Nie, bo ta chłopaki Smokowski mi mówił, żebym go tak potorturował, żeby schudł. No śmieją się z niego trochę w redakcji, nie? Z Ignacika.
Aluminium, jak mawiali na satańc.
Aluminium szeleści.
Tak, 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 tak. Dziękuję.
Właśnie, ale jak, jak zawsze się cieszy, jak się cieszyłeś po bramce zawsze? Jaka była cieszynka?
Radość?
No.
Polsko! Co na to Kazimierz Węgrzyn? Jest. Kurcze.
Tak.
Kurcze.
O.
Nie wyszło. Jak ten Janikowski z tej ligi tam futbolowej. Kurde.
Aaaa! Tak! Brawo!
Aj, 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 dobra. Tego nie było. <laughs> Proszę.
Dobre!
O, ty ku...
Dawaj! Dawaj!
Cztery były.
Trzy, dwa, jeden!
O Jezus.
Raz.
Nie, jaki raz?
Dwa.
Nie trzymam już.
Siedem. Spokojnie, dawaj, dawaj.
Wstań, powiedz, nie jestem sam.
Osiem. Dziewięć. Teraz przyspiesz już. Trzynaście. Czternaście. Poszedł. Dawaj, dawaj.
Ała.
Ale poczekaj, Kędzior nie przeszła za linię. Dobij ją.
Wiruje bramka, cały świat.
Ała. Ała.
Ignacik to jest podlec, to jest... Znęca się nad ludźmi, kurwa. Fundacja Helsińska powinna się nim zająć.
Piotrku, co się stało? Możesz mówić tak, my to zmontujemy, że żebyś patrzył na nas.
Yy, wszystko dobrze. Będę go zjadł. To jest najgorsze, kurde, to jest tak słabe, jak te wasze pytania w przerwie meczu. Ja sobie wyobrażam, jak on jest taki pół powłóczy nogą ten Trałka, a ty do niego podchodzisz i go męczysz.
No ale ja mam po prostu zawsze dobre pytania.
Cztery są. Ale co to złe pytanie? Chodzi o organizm mój. Już mógłbyś mi zadać każde pytanie.
Aha, czyli to nie jest tak, że my zadajemy złe pytania, tylko...
Wy robicie super, tylko oni, ja ich usprawiedliwiam niniejszym. Przepraszam. No, przepraszam, nie wiem dlaczego powiedziałem przepraszam, ale przepraszam. <laughs> Przepraszam za ten uroczy film, który państwo widzieli. Chciałem pozdrowić ekipę Canal Plus. To takie ranne kakao telewizji. Dziękuję.